Pięć produktów spożywczych dla szybszego zbudowania mięśni i przybrania na wadze. Masz już dość bycia nazywanym chudym i słabym? Szukasz pewnego sposobu na przybranie na wadze lub zwiększenie masy mięśniowej? Jeśli tak, ten film jest właśnie dla Ciebie. Tak, wiemy, jak trudno jest przybrać na wadze. Może to być nawet tak trudne jak utrata wagi. Ale hej, mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Możesz z powodzeniem przybierać na wadze i zbudować masę mięśniową. Lecz tylko wtedy, gdy możesz poświęcić się jedzeniu odpowiedniego pożywienia. Więc o jakiej żywności mówimy? Cóż, jest wiele potraw, które mogą pomóc, ale ten film pozwoli Ci poznać pięć najlepszych. Te, które mogą zwiększyć Twoje szanse na uzyskanie wymarzonego ciała w mgnieniu oka. Sprawdźmy je, ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Numer jeden. Mleko. Na pierwszym miejscu jest mleko. Doskonały wybór dla każdego, kto chce przybrać na wadze i zbudować mięśnie. Oczywiście mleko jest na tej liście od dziesięcioleci i dobre jest to, że nigdy nie zawodzi. W przeważającej części jest ono pełne białka, dzięki czemu jest idealny dla tych, którzy chcą zwiększyć masę mięśniową. Co więcej, mleko jest doskonałym źródłem wapnia, witamin i innych niezbędnych minerałów. Po prostu skup się na wypiciu szklanki lub dwóch po treningu, a na pewno zobaczysz rezultaty. Numer dwa. Koktajle proteinowe. Trzymaj się tych domowej roboty. Szukasz pewnego, szybkiego i wysoce odżywczego sposobu na przybranie na wadze? Jeśli tak, zalecamy porcję koktajli proteinowych. Wiemy, że możesz rozważać kupowane w sklepie koktajle proteinowe, ale zaufaj nam, te domowej roboty będą znacznie lepsze. Chodzi o to, że komercyjne wersje są zazwyczaj naładowane cukrem, a także pozbawione składników odżywczych. Pamiętaj, staramy się przybrać na wadze i zbudować masę mięśniową w zdrowy sposób. Żadnej łatwizny. Dobre wieści? Istnieje wiele super smacznych odmian domowej roboty koktajli proteinowych, których możesz spróbować. Po prostu odrób pracę domową, wymieszaj i zacznij pić. Numer trzy. Mięso czerwone. Tak, czerwone mięso również znajduje się na naszej liście. W rzeczywistości jest to obecnie jedna z najlepszych potraw budujących mięśnie. W większości czerwone mięso zawiera kreatynę, niesamowity suplement budujący mięśnie. I tak, jeśli jesteś wielkim fanem steków, z przyjemnością usłyszysz, że zawiera leucynę około trzech gramów w stusiedemdziesięciogramowej porcji.
Zasadniczo leucyna jest niezbędnym aminokwasem, którego organizm potrzebuje, aby stymulować syntezę białek mięśniowych i dodawać nową tkankę mięśniową. Ale co jeśli chcesz tylko trochę przybrać na wadze? Cóż, czerwone mięsa są dla Ciebie idealne. Zawierają odpowiednią ilość tłuszczu i kalorii. W rzeczywistości są pod tym względem lepsze niż chude mięso. Nie wahaj się zjeść. Numer cztery. Orzechy i masło orzechowe. Orzechy i masło orzechowe są po prostu idealne na Twoją podróż do przybierania na wadze. Po pierwsze, orzechy są pełne kalorii. W rzeczywistości zjedzenie tylko dwóch garści dziennie jako przekąski może szybko dodać setki kalorii. A jeśli myślisz o migdałach, z przyjemnością usłyszysz, że tylko mała garść zawiera ponad siedem gramów białka i osiemnaście gramów zdrowych tłuszczów. Czego więcej można chcieć? Jeśli chodzi o masło orzechowe, możesz wybrać trochę, najlepiej stuprocentowego masła orzechowego i dodać do dowolnej przekąski, na którą masz w danej chwili ochotę. Numer pięć. Ryż. Ostatnia, ale zdecydowanie nie najmniej ważna pozycja na naszej liście to ryż. Tylko jedna porcja może dostarczyć Ci dużą ilość węglowodanów i kalorii. Warto również wiedzieć, że ryż jest bardzo łatwy do spożycia i strawienia. Ale bądź ostrożny. Niektóre rodzaje ryżu są bogate w arsen, silnie trujący pierwiastek chemiczny, posiadający właściwości rakotwórcze. I tak kiedy już przygotujesz ryż, nie zapomnij dodać do mieszanki białka i zdrowych tłuszczów. Będziesz niesamowicie zadowolony, że to zrobiłeś. I to wszystko. Pięć wysoce odżywczych produktów, które mogą zwiększyć Twoje szanse na wzmocnienie ciała, przybranie na wadze i wspaniały wygląd. Teraz do Ciebie należy wybór i zjedzenie. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek pomogą w rozwoju kanału. Dziękuję.